W środę trzydziestego kwietnia w sali obrad Urzędu Miasta odbyła się czterdziesta dziewiąta w tej kadencji sesja Rady Miejskiej. Rozpoczęła się od zaskakującego dla prezydenta Rafała Zagozdona gestu skierowanego pod jego adresem przez przybyłą na sesję tomaszowiankę. Kobieta wręczyła prezydentowi pismo oraz poduszkę obszytą czarnym materiałem z wbitym w jej środek nożem. Po czym zwracając się w stronę radnych dodała, że jej również wbito nóż w plecy. A następnie bez żadnych wyjaśnień opuściła salę. Po tym incydencie sesja przebiegała dość sprawnie i bez większych emocji. Kolejne punkty w porządku obrad nie budziły większego zainteresowania radnych. Dokonano między innymi zmian w budżecie, a także uchwalono zmiany dotyczące obwodów szkół podstawowych numer dziesięć i dwanaście oraz zespołu szkolno-przedszkolnego numer jeden. Pochylono się nad kilkoma uchwałami dotyczącymi dzierżawy, sprzedaży lub nabycia do zasobów komunalnych nieruchomości położonych na terenie miasta. Radni wysłuchali też sprawozdania z realizacji programu współpracy z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego w dwa tysiące trzynastym roku. Zapoznali się też z oceną zasobów pomocy społecznej za ubiegły rok dla gminy Tomaszów Mazowiecki. Najwięcej emocji i dyskusji wywołało wśród radnych porozumienie miasta i powiatu w sprawie utworzenia okręgów wyborczych w wyborach samorządowych do Rady Powiatu, które odbędą się jesienią tego roku. Radni wykazali się też wyjątkową aktywnością w punkcie wnioski i interpelacje.
Jeśli chodzi o okręgi wyborcze w wyborach do powiatu, to jak Państwo pamiętają, ci, którzy uczestniczą w wyborach, a jest to nasz wszystkich obywatelski obowiązek, miasto było podzielone do tej pory w poprzednich wyborach do Rady Powiatu na cztery okręgi wyborcze. Obecnie zmniejszyła się troszkę ilość mieszkańców i w ślad za tym no, musimy, choć nie trzeba, Rada Powiatu musi przyjąć, zostawić dotychczasowy podział na cztery okręgi wyborcze lub zmienić ten podział na inny. Po konsultacjach z komisarzem wyborczym starosta tomaszowski wystąpił o porozumienie z miastem, żeby miasto było podzielone na dwa okręgi wyborcze, a nie jak dotychczas na cztery okręgi wyborcze. Po burzliwej dyskusji dotyczącej szczególnie tym, że no z jednej strony w wyborach do miasta będą okręgi jednomandatowe, natomiast tutaj proponuje się podział tych dwunastu mandatów nie na cztery okręgi wyborcze, żeby być bliżej wyborcy, tylko na dwa, żeby były większe okręgi. Różna była dyskusja, odpowiada, odpowiadali przedstawiciele starostwa powiatowego, dyskusja była burzliwa, ale ostatecznie miasto nie przyjęło tej uchwały, czyli podziału na dwa okręgi wyborcze, czyli Rada Miejska sugeruje Radzie Powiatu, żeby zostawić tak, jak było do tej pory. Ostateczną decyzję po konsultacji nie tylko z miastem, ale ze wszystkimi radami gmin, które są w powiecie tomaszowskim, podejmie Rada Powiatu na jednej z najbliższych sesji, no bo do wyborów jeszcze mamy troszkę do jesieni. W interpelacjach zaś, jeśli chodzi o ciekawe tematy, to na przykład niektórych radnych bulwersowały sprawy związane z porządkiem, bo wiosna, ale na przykład także dzień już jest coraz dłuższy, że światło w Tomaszowie, to uliczne oświetlenie nie Zapala się i nie gaśnie wraz z nastaniem zmroku czy z nastaniem dnia. Przez to uciekają w powietrze złotówki tak bardzo potrzebne dla miasta przy innych działalnościach, do innych wydatków. No i tutaj prezydent obiecał, że będzie w, z urzędem energetycznym rozmawiał, żeby może, tak jak to sugerowane było i w rozmowach pozakuluarowych, żeby fotokomórka decydowała, a nie tylko człowiek, który może zapomnieć i za późno włączy, bo to, to też obserwujemy, lub yy, za późno wyłączy. To są nasze pieniądze miejskie. I to była jedna z interpelacji. Były interpelacje dotyczące Dni Tomaszowa. Pan prezydent opowiadał w ślad za wcześniejszymi informacjami medialnymi, że w tym roku jako takich na Błoniach się nie przewiduje, natomiast w budżecie są zabezpieczone pieniądze w wysokości siedemdziesięciu tysięcy i będzie to ciąg imprez wakacyjnych o charakterze rozrywkowym dla mieszkańców od przedszkolaka do seniora, tak jak pan prezydent powiedział. Mowa była także o zadaszeniu toru łyżwiarskiego, ponieważ różne media podają, że już jest decyzja, że będzie zadaszony tor w Zakopanem, natomiast nasz samorząd, jak państwo wiecie, przyjął stosowną stanowisko, że jest zainteresowany zadaszeniem toru, że, że chcemy partycypować. Trwają podobno konsultacje, nie ma żadnej decyzji, tak wynika z informacji pana prezydenta. Wystąpiliśmy o środki do Urzędu Marszałkowskiego, do związków, o, żeby wszystkie wymogi, jakie nakłada na nas Ministerstwo Sportu w ramach tych konsultacji przed podjęciem ostatecznej decyzji wypełnić i ewentualnie, żeby ta de- decyzja była dla nas pozytywna. Ponadto były pytania o M Z K, które od pierwszego stycznia w, funkcjonuje w nowej formule, bo jest to spółka, prawda, i o sprawy porządkowe związane choćby z utrzymaniem rond na naszym terenie. Za przykład tu może służyć dobrze utrzymane, uporządkowane, ukwiecone także tu na wiosnę rondo Tomaszowskich Olimpijczyków, a za ten negatywny przykład służyło rondo Andersa u zbiegu ulicy Orzeszkowej, Szerokiej i Legionów, które jest no, bardzo brzydkie, nie, chwasty rosną i jak niektórzy powiedzieli, jest to kopiec kreta, a powinno to być wizytówką, ponieważ od tego ronda wyjeżdża się na trasę szybkiego ruchu, na trasę S osiem, więc powinno to być utrzymane. I podobne sprawy związane z rewitalizacją, z tego, co mamy na placu Kościuszki, że jeszcze nie wybudowano, a już jest niszczone, jak na przykład przez samochody, które tam stają, no i plamy oleju i inne nieczystości i te nasze marmury tomaszowskie na, na rynku już zanieczyszczają. Także były bogate, panowie prezydenci odpowiadali, a na te interpelacje i wnioski, na które nie było odpowiedzi, dostaną radni informacje na piśmie.